Nie można już sobie nawet w spokoju TikToki nagrywać. Ostatnio nagrałam sobie takiego luźnego TikToka, gdzie gadam sobie z wami, mówię wam, jaki ja mam typ faceta. Wiecie, co mi się podoba u faceta, co mnie pociąga, jakieś moje osobiste upodobania, nie? Jakby każdy ma swój gust i ja po prostu wam opowiedziałam o swoim guście. No i patrzę sobie dzisiaj rano i trafiłam na tytuł i na miniaturkę pewnego kanału Komentary z tytułem Oglądy Lexy. Ała! Mocny tytuł. A zaraz wam powiem, do kogo ten kanał należy. To jest śmieszne w tym wszystkim. Kanał ten należy między innymi do Gimpera. Gimper. Osoba, która miała chyba najgłupsze, najbardziej kontrowersyjne wypowiedzi na temat związków i ta osoba będzie się wypowiadać. Gimper siedzi tam na tej kanapie, śmieje się ze mnie, mówi, że ja powinnam chyba iść na terapię, bo mój gust to nie jest normalne, to nie jest dobre, to nie jest zdrowe, ona ma chyba coś nieprzepracowanego. Jesteś ostatnią osobą, która powinna się wypowiadać na temat.
Ja nie wiem, czemu ona myśli, że to jest dalej takie fajne. Bo ona, jak z nią normalnie gadacie prywatnie, to ona nie gada, nie daje tych zwrotów po angielsku. I to było fajne, ciekawe na początku, ale to już takie jest teraz, że czy to przyciąga, że o, ona trochę tak mówi po angielsku, o to obejrzę. No nie. To już tak... Do kogo dotarła, już dotarła. Nie wiem, że myśli, że to naprawdę... Nawet nie wiem, co ona myśli. Bo no jeżeli tak robi, a nie robi tego prywatnie, no to myśli, że za tym chyba idą jakieś profity, nie? Że więcej osób obejrzy, albo bardziej zwróci uwagę, albo będzie bardziej charakterystyczne, ale nie wiem, czy to tak działa. Według mnie nie.
Wiecie, nad czym Gimper się najbardziej spłakał? Że ja powiedziałam, że ja w swoim związku chcę mieć lokalizację włączoną 24 na dobę, że po prostu jest tak mi wygodniej, jest tak łatwiej.
Kontrolieren.
I on nie mógł tego przeżyć. On, jak to jest możliwe, to jest toksyczne, jak można tak kogoś kontrolować? Bo ja...
Gimper to jest osoba, która powiedziała, że dla mnie to jest nienormalne, nie? Ale to jest jakby jego życie, niech chce robi co chce. Gimper to jest osoba, która kiedyś powiedziała, że kręci go to, jak ktoś sobie robi do jego dziewczyny. Że dla niego, że go to jara. Gimper to jest osoba, która była w otwartym związku, w związku, gdzie ktoś mógł jego dziewczynę sobie... To jest dosyć mocne. Gimper moim zdaniem to jest ostatnia osoba, która powinna
Ile osób zatrudniacie do Ghost? Oj, nie wiem, wiesz co? Zgłosiło się znowu z 1000 osób i dużo się dziewczyn zgłasza, takich bardzo zadbanych. Ale ja nie wiem, czy takie zadbane dziewczyny to będą dobrze pracować. Mam wrażenie, że te zadbane dziewczyny to bardziej by chciały karierę robić, ale ja bym właśnie tak chciał, żeby pracownicy też byli pokazywani na kanale. Żeby czasem z nimi robić jakieś, wiecie, jak będą luźne vlogi, to coś tam tutaj robić, jakieś śmieszki, chichy. Ale się pytanie, czy na przykład taka mega ładna dziewczyna, czy ona też nie będzie miała problemu, że czasem trzeba posprzątać, nie? Czy coś. Bo się boję, żeby nie zatrudnić księżniczek samych, nie?
się wypowiadać i punktować mnie, że ja powinnam iść na terapię, bo ja chyba mam coś chyba jest nie okej ze mną. Gimper. Gimper tak powiedział.
Nie wiem, no są sytuacje na przykład, że małżeństwo ma, wiesz, dwójkę, trójkę dzieci, te kobiety biedne są wymęczone, wiesz, i facet mówi, elo, z tym się, czy mogę sobie pójść nawet, nie wiem, no po prostu coś. I jakby zdarza się, że kobiety mówią, idź. To jakby ciężko to nazwać zdradą, bo to nie jest tak, że on może wyłączyć nagle popęd seksualny, albo że ona nagle znajdzie energię, żeby być, wiesz, bestią w łóżku i jakieś tańce, nie? No nie zrobi tego, bo od miesięcy śpi płaczą i trzyma je przy. A on siedzi na przykład w robocie, wiesz, jest sfrustrowany, siada mu to na łeb, nie jest tak, że jest w stanie wyłączyć popęd, nie może tego zrobić. Więc tutaj na przykład, moim zdaniem, taka decyzja jest pragmatycznie dobra dla ich relacji.
W ogóle mam wrażenie, że żyjemy w czasach, kiedy komentary są ponad prawem. Oni mogą wszystko zrobić, oni mogą wszystko powiedzieć i nikt nie odważy im się coś powiedzieć. I mi też nigdy się nie chce, bo to jest bez sensu wchodzić z nimi w dyskusję, bo mi to nic nie daje, a oni sobie nabijają kolejne filmy. Ale no kurde, no bez przesady. Gimper będzie mi mówił, że ja mam iść na terapię ze swoim związkiem, ze swoimi poglądami. Gimper? No. Więc dla Gimpera kontrowersyjne jest to, że ja bym chciała mieć lokalizację swojego chłopaka, ale nie jest.
Zdenerwowała się mocno Lexy, ale fajną ma koszulkę.
To jest ta sama osoba, która powiedziała, że facet może być nieogolony, ale jak kobieta jest nieogolona, to jest fuj, to jest niedbanie o siebie. To są poglądy Gimper. I ja dodając tego TikToka, otwieram dyskusję, otwieram komentarze i chcę, żebyście się... Ale chłopacy zrobili to po prostu w taki nieprzyjemny sposób, no. Uważam, że w krzywdzący i też, no kto jak kto, ale Gimper...
Przypomnę też, że jak Gimper ogłosił, że żyje w otwartym związku, zderzył się z bardzo dużą krytyką odbiorców i on bardziej niż ktokolwiek chyba w internecie wie, jak to jest, jak ludzie oceniają twoje preferencje, twój gust, twój typ, whatever. On wie, jak to jest i on będzie się odzywał. Nazywając mnie, mówiąc mi, że mam iść na terapię, bo ja chcę mieć lokalizację. Boy. I chłopacy w tym odcinku się tłumaczą, że oni nie mają pomysłu na, nie ma za bardzo, nic się nie dzieje w internecie, nie ma żadnych dram, więc na siłę trochę szukają. Okej, szukajcie na siłę, ale nie musicie przy okazji tym krzywdzić kogoś. Nie musicie na siłę robić ze mnie, nie wiem, dziwną, złą osobę. Oni siedzą przed setki tysięcy, setki tysięcy, setki tysiącoma ludźmi i mówią mi, że ja mam iść na terapię. For you to tell me, że ja mam iść na terapię. That's krzywdzące as well. Tym bardziej po tym, co ty, Gimper, wygadujesz. No i byłoby mi bardzo miło, gdybyście mogli zmienić tytuł tego odcinka, bo uważam, że jest bardzo krzywdzący.
Zobaczę, co tam powiedzieli, bo nie widziałem tego. Zgrzyt. Nie zmienili tego tytułu.
No to może jak już diagnozujemy, to od Lexy zaczniemy, co?
Poczekaj. Zacznijmy od Lexy w takim razie, dobra.
Dobra, jak już lecimy w diagnozy, to...
Jak już lecą diagnozy, no to teraz uwaga, kolejny update technologiczny, zobaczymy, czy zadziała. Mamy przygotowane nagranie do odtworzenia. Sprawdźmy, czy się uda.
Tak, które będziemy rozkładać na czynniki pierwsze.
Siedzę i tak się dziwnie w klatce piersiowej czuję. A nie wypiłem energetyka, nie? Wypiłem sobie wodę.